Hmm, słuchaj, a dlaczego palisz? Albo lubię. Nazywam się Rafał Dudek. W tym wideo zagłębię się trochę bardziej w temat tego, dlaczego ludzie palą, niż dlatego, że lubią. Okej, lubią, to jest prawda. Tylko większość ludzi, palących czy też nie palących, nie zastanawia się, co za tym lubieniem dalej idzie, bo to jest bardzo płytki poziom myślenia o tym i za tym, za tym idzie coś więcej. To nie, to, bo to nie jest tak, jak niektórzy myślą, a dlaczego oni nie rzucą palenia? Przecież to jest niezdrowe i to kosztuje pieniądze. Bo oni muszą być słabi, oni są za słabi, żeby rzucić palenie. Słuchaj, to nie o to chodzi, że ci, którzy rzucili palenie, są za słabi i są poniżej ciebie, proszę cię. Ludzie, którzy zaczynają palić, wiesz, jakie to jest trudne w ogóle zacząć palić? Ludzie, którzy zaczynają palić, to są ludzie z, najba- z, z konkretnym samozaparciem i siłą woli. To po pierwsze, bo nie będziesz w stanie zacząć palić, jeśli nie masz dobrej, porządnej, silnej woli. To jest zbyt obrzydliwe, żebyś, żebyś wytrzymał pierwszego papierosa i, i, i to kontynuował. Więc to nie chodzi o to, że oni po prostu są za słabi, żeby rzucić. Nie, palenie naprawdę daje konkretne korzyści i te korzyści będę w tym wideo eksplorował. Po pierwsze, po, pomyśl sobie, jak to jest. Wziąć głęboki, spokojny oddech. Głęboki oddech to jest, i to jest udowodnione naukowo. Głęboki oddech rozładowuje stres. Snajperzy w elitarnych jednostkach armii są uczeni głębokiego, spokojnego oddechu. Z angażowaniem przepony, tak jak palenie angażuje przeponę, żeby radzić sobie ze stresem w najtrudniejszych sytuacjach. Więc tak, palenie rozładowuje stres. Tak samo jak głęboki oddech rozładowuje stres. Ale przecież ludzie nie będą tak o po prostu oddychać sobie głęboko. Musisz mieć wymówkę, żeby oddychać głęboko. Musisz mieć papierosa, nie? Żeby papieros był dla ciebie wymówką, żeby móc oddychać głęboko. Bo jaki normalny człowiek wyjdzie sobie na przerwę w pracy tylko po to, żeby pooddychać głęboko, to by dziwnie wyglądało. Więc nie dziwię się tym, którzy palą, żeby rozładować stres. Bo to ma sens, to faktycznie rozładowuje stres. Szczególnie, że podczas palenia wciągasz powietrze w taki sposób, że jest takie zasysanie w płucach fajne, takie...
Zrób sobie taki oddech i poczujesz to takie, takie uczucie w płucach i w przeponie. Ten oddech jest wtedy jeszcze bardziej rozluźniający, jeszcze bardziej przyjemny. Więc drugi powód, dla którego ludzie palą, że to uczucie, gdy tak zasysasz, zasysasz powietrze, spróbuj to, to jest naprawdę przyjemne. Mógłbym się w takie coś wkręcić, to jest, to jest naprawdę fajne uczucie, które dawałoby mi takie, takie regularne rozluźnienie w dniu pełnym codziennego zamieszania i obowiązków. To jest naprawdę bardzo fajny rytuał takiego odpoczynku i rozluźnienia. Więc taki oddech naprawdę, naprawdę coś daje. To nie jest to, że palenie nic nie daje. To naprawdę ma swoje korzyści. Tym bardziej, że pomyśl, w jakich sytuacjach ludzie zaczynają palić. Weźmy takiego Łukasza, który przychodzi do nowego gimnazjum, do nowej klasy, gdzie nikogo nie zna, bo akurat jest z innej dzielnicy miasta i przychodzi do klasy, wiesz, nie jest, nie jest takim najbardziej przystojnym chłopakiem, czy, czy najbardziej takim umięśnionym gościem. Na, na W F jakoś nie do końca daje radę w piłkę nożną, więc, więc wiesz, klasowe osiłki, które znają się z podstawówki, grupują się razem i wiesz, za kilka tygodni przypatrzą sobie takiego Łukasza, żeby był celem ich e, obrzydliwych żartów i przepychania się w szkolnej szatni na W F-ie. I wiesz, kilka tygodni później i Łukasz jest na uboczu klasy, niewielu znajomych, wszyscy mu dokuczają. Ja to dobrze znam. Ja, ja wiem, jakie są realia w dzisiejszych szkołach. Byłem tam dziesięć piętnaście lat temu. I wyobraź sobie tego samego Łukasza, który wychodzi w przerwie na papierosa i ci osiłki, te, te osiłki, które chciały mu dokuczać, patrzą, że ten gość, kurde, pali. To jest jakiś hardkorowiec. Nie no, on wcale nie jest taki mamincynek i mięczak, jak myśleli. I nagle, wiesz, częstuje jednego, drugiego osiłka papierosem i co oni wtedy nie wezmą? Co oni będą gorsi? Oni się nie odważą? Jak Łukasz może, to co on nie może? I nagle wciąga tych osiłków w swój nawyk, w swój nałóg palenia i, i nagle wkręca się w grupę najfajniejszych znajomych, którzy nie, rządzą całą klasą, bujają się i, i dokuczają każdemu, kto nie jest z nimi. Nagle wkręca się w tą grupę, mimo że nie jest najsilniejszy, najfajniejszy, najbardziej charyzmatyczny, to palenie daje mu wejście w tą grupę, daje mu, robi coś zakazanego, więc jest, jest, jest gość, nie? Dla, w oczach gimnazjalistów, którzy dorastają i przechodzą przez okres e, Że każdy, kto sprzeciwia się autorytetom, jest, jest kimś fajnym, nie? Więc, więc w szkolnych realiach, jeśli chcesz być akceptowany zamiast... Mi, mi akurat wszyscy dokuczali, nie? Prawdopodobnie jakbym palił, to miałbym wielu znajomych, którzy mogliby mnie tam ochraniać, gdyby ktoś mi podskoczył. Ale no okej, wszyscy mi dokuczali, bo akurat... A, a, a jakbym palił? Bardzo możliwe, że zyskałbym tą samą akceptację w pewnych środowiskach, której wielu, do której wielu palaczy dążyło, gdy pierwszy raz zaczynali palić. Bardzo możliwe, że wielu ludzi, którzy zaczynali palić, po raz pierwszy skojarzyli to po prostu z akceptacją, być przynależnością do, do środowiska, zaimponowaniem komuś, kto ma wyższy status społeczny. Bardzo możliwe, że wielu palaczom, dla wielu palaczy to właśnie była ta korzyść. I widzisz, okej, to, to dlatego zaczęli palić. Ale teraz, gdy mają co czterdzieści pięćdziesiąt lat, nikomu to już nie imponuje. Ale być może nigdy nie zatrzymali się i nigdy nie, za-, nie, nie zastanowili się, że to już nie spełnia tej, tych potrzeb socjalnych. Palenie już nie spełnia tych potrzeb socjalnych, które kiedyś spełniało. Ale mózg po prostu idzie dalej na autopilocie i pali dalej. Ale miało to sens, gdy zaczęli palić. Potrzebowali akceptacji socjalnej. To zawsze ma sens. To oni nie robią tego, bo to jest, wiesz, nałóg, którego nie umieją rzucić. To, to nie jest bez sensu. To miało sens, gdy zaczęli palić. Albo być może zaczęli palić, gdy był jakiś naprawdę hardkorowy egzamin. Było to kolokwium, do którego, którego nikt nie zdawał, bo profesor był totalna kosa. I, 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 i chodzisz zde-, znerwi-, znerwicowany po korytarzu tam i z powrotem. Kumpel częstuje cię papierosem i w momencie desperacji to się zdarza, to się zdarza. Palenie fak- i, i palenie faktycznie dało ci wtedy ulgę, bo nie wiedziałeś, że głęboki oddech rozładowuje stres tak dobrze. A palenie zmusiło cię do dziesięciu piętnastu bardzo głębokich i spokojnych oddechów. I faktycznie dało ci to rozluźnienie. I wtedy mózg kojarzy, papieros równa się rozluźnienie. Jak mam trudną sytuację w życiu, zapalę, poradzę sobie z nią lepiej. Jest potrzeba, palenie ją zaspokaja. Jedyne, co potrzebujesz, to z- nauczyć się zaspokoić tą potrzebę w inny sposób. Po prostu wtedy nie miałeś narzędzi, więc zacząłeś palić. I to jest jak najbardziej okej. Ja, ja to rozumiem, ja to rozumiem. Co więcej, wielu palaczy, bo, bo mówimy tutaj o tym, jak zaczęli, jak, jak niektórzy zaczęli palić, żeby spełnić pewną potrzebę jednorazowo, a później być może już nie, po, nie było palenie potrzebne, żeby zaimponować znajomym czy, czy się rozluźnić, ale dalej palisz. Dlaczego?
Wielu palaczy nie chce się przyznać, nie chce, ignoruje to, ignoruje fakty na temat tego, że nikotyna to jest narkotyk. Tak samo jak, jak heroina, jak kokaina, nikotyna jest narkotykiem. Ona uzależnia. I gdy przestaniesz ją brać, to masz autentyczne, normalne skutki uboczne związane z odwykiem. To nie jest tak, że gdy przestaniesz palić, to nagle się stresujesz, bo palenie cię rozluźniało. Nie. Na, nikotyna jest narkotykiem, który poprzez płuca bardzo szybko, już po kilku zaciągnięciach się papierosem, trafia do krwi i rozlewa się po całym ciele. Co więcej, już pierwszy papieros uzależnia. To jest, to jest narkotyk o dość łagodnych skutkach odwyku w porównaniu do heroiny, ale narkotyk, który bardzo szybko uzależnia i bardzo szybko dostaje się do krwi. I w momencie, gdy ludzie próbują rzucić palenie, to mają normalne, autentyczne skutki odwyku. I warto sobie to przyznać, że tak, jeśli palisz, jesteś uzależniony od narkotyku. Plus spełnia to twoje emocjonalne i, i mentalne potrzeby, takie jak rozluźnienie i, e, i ułatwienie w koncentracji dzięki temu, że sobie głęboko pooddychasz. I to jest bardzo wartościowe, bo wiele ludzi ma stresującą biurową pracę i nie ma nawyku robienia przerw. To jest, i to jest okropne, jak mało osób umie sobie robić przerwy w pracy. I bardzo doceniam to, że palacze akurat potrafią sobie robić w pracy przerwy. To jest świetne dla produktywności, dla koncentracji. I nie dziwię się, że palacze mówią, bo tak faktycznie jest, że palenie wspomaga ich koncentrację w pracy, bo wspomaga. Raz, że głębokie oddechy dotleniają mózg. Jak palacz mówi, że idzie się dotlenić, i coś w tym jest, bo te głębokie oddechy faktycznie dotleniają twój mózg dużo bardziej niż normalne płytkie oddychanie. Plus robienie sobie przerw co półtorej godziny pracy umysłowej jest bardzo ważne dla twojej koncentracji. Przez te pięć minut twój mózg może spokojnie poukładać sobie myśli, zorganizować wszystko w głowie i dzięki temu możesz pracować dużo efektywniej. Więc nie dziwię się, jeśli ktoś ma pięć rzeczy na głowie, tu trzeba projekt zrobić, tutaj ktoś poprosił go o pomoc, a szef domaga się nagle raportu, nie ma, nie ma, nie wiadomo za co się w ogóle zabrać, to pójdę sobie zapalić na pięć minut, spokojnie sobie pooddycham i poukładam sobie to wszystko w głowie i później mogę wrócić do pracy spokojny i skoncentrowany. Super. Ja to rozumiem. Jest masa korzyści, które płyną z palenia. Wiele z tych korzyści, jeśli nie wszystkie, możesz oczywiście osiągnąć bez palenia, bo tak samo rozluźni cię głęboki oddech. Takie same przyjemne ssanie w płuca osiągniesz oddychając Przy, przykładając sobie palce do ust. To, to działa, po prostu wygląda dużo dziwniej. Tak samo możesz na, na sto innych sposobów zyskać akceptację swojego otoczenia i spełnienie na poziomie społecznym. Na masę różnych sposobów możesz wspomóc swoją koncentrację. Nikt cię nie zmusza, żebyś palił na przerwach w pracy. Równie dobrze możesz robić te same przerwy na głębokie oddechy. Okej, wszystkie te potrzeby możesz spełnić bez palenia. Dla niektórych osób nawet palenie kojarzy się z, z byciem silnym i niezależnym, bo pierwszy raz, gdy zapalili, to dało im to poczucie niezależności, sprzeciwili się rodzicom, sprzeciwili się nauczycielom, sprzeciwili się otoczeniu, które mówiło im, że palenie jest złe. Zrobili swoje, postawili na swoim. I to poczucie niezależności czasem kojarzy się tak mocno z paleniem, że kojarzą swoją tożsamość palacza z tożsamością osoby niezależnej i w momencie, gdyby rzucili palenie, to zatraciliby swoją asertywność, którą mózg błędnie kojarzy z paleniem, bo równie dobrze mogą, jest masa asertywnych ludzi, którzy nie palą. Potrzeby emocjonalne można spełniać na wiele różnych sposobów i jest masa metod na to, żeby być asertywnym, niezależnym, akceptowalnym przez, akceptowanym przez otoczenie, rozluźnionym, skoncentrowanym bez palenia. Ale w pełni rozumiem tych, którzy zaspokajają te potrzeby papierosami. Jeśli chcesz się nauczyć, jak w inny sposób rozluźniać się, koncentrować, być bardziej niezależnym, silnym, asertywnym i spełniać te wszystkie potrzeby, miej oko na ten kanał YouTube'owy i obserwuj stronę rafal dudek kropka p l, do której link znajdziesz w opisie tego wideo. Bo bardzo chętnie nauczę Cię innych metod zaspokajania tych samych potrzeb. Ostatnio na przykład wynajęła mnie osoba, która chce rzucić palenie i pracujemy nad tym, jak po kilku spotkaniach ta osoba umie już czuć się silna i niezależna bez palenia. Oddzieliliśmy jedno od drugiego. Umie rozluźniać się i koncentrować w pracy bez palenia. Oddzieliliśmy jedno od drugiego i tak się da. I tak można. Chętnie podzielę się z wszystkimi tutaj tymi metodami. Więc miej oko na ten kanał. Być może te wideo już się pojawiły, gdy to oglądasz. Dzięki, że oglądałeś. Pozdrawiam Cię, Rafał Dudek.